Witajcie kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taką aplikację takiego zajączka. Potrzebujemy tylko szydełko, włóczkę, igiełkę, żeby pochować nitki i nożyczki. To co? Od razu bierzemy się za pracę. Zaczynamy od magicznego kółka. Tak, teraz wykonujemy jeszcze dwa oczka łańcuszka. Jeden, drugi. I teraz tutaj na magicznym kółeczku naszym musimy wykonać jeszcze dwanaście słupków, czyli w sumie łącznie z tym trzynaście. To licząc z tego pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty słupek, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, oj, dziesiąty, jedenasty, dwunasty i ostatni trzynasty. <clears throat> Przepraszam. Zaciskamy nasze kółeczko. Wbijamy się tu w szczyt naszego pierwszego słupka zbudowanego z oczek łańcuszka i robimy jedno oczko zamykające przez jedną pętelkę i przez drugą. I tak prezentuje się nasze pierwsze okrążenie. Wykonujemy teraz trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w następnym oczku tutaj robimy dwa słupki. Jeden i drugi. I tak samo w kolejnym dwa. I tak do końca naszego okrążenia lecimy po dwa słupki nad słupkiem jednym. Dwa, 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 dwa.
Dwa, raz i dwa, dwa. Jeszcze tylko trzy powtórzenia. Raz, dwa, raz, dwa i raz i drugi słupek. Teraz tu czubek naszego pierwszego łańcuszka, yy, przepraszam, pierwszego słupka, słupka z łańcuszków robimy oczko ścisłe zamykające, czyli przeciągamy jedną niteczkę i tą samą niteczkę przeciągamy przez drugie oczko, przez pętelkę. I tak wygląda nasze drugie okrążenie. Teraz jedno oczko łańcuszka i teraz wykonujemy tak. Nad kolejnym słupkiem jeden półsłupek, nad następnym dwa półsłupki, znowu jeden, znowu dwa, jeden, dwa, znowu jeden półsłupek, w następnym oczku dwa półsłupki i w kolejnym jeden półsłupek. Teraz w następnym tu oczku wykonujemy jedno oczko ścisłe, następnie trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy. Teraz wykonujemy trzy słupki podwójnie nawijane, trzy słupki podwójne, czyli raz, dwa, wbijamy się w to samo oczko cały czas tutaj, przez te trzy słupeczki, dwa, tak, pierwszy, teraz drugi i trzeci nasz podwójny słupek. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy i nadal w tym samym oczku jeszcze oczko ścisłe. I widzicie, mamy już króliczy ogonek. Teraz robimy w następnym oczku jeden półsłupek, w następnym dwa półsłupki, znowu jeden półsłupek, dwa półsłupki i znowu jeden półsłupek, w następnym dwa Jeden. I teraz w następnym tutaj słupeczku, przepraszam, oczku, robimy oczko ścisłe. Teraz wykonujemy jedno oczko łańcuszka, jeden słupek, jedno oczko łańcuszka, jeden słupek, <clears throat> przepraszam, i jedno oczko łańcuszka. Następnie wbijamy się raz jeszcze tutaj i robimy oczko ścisłe. Teraz, <clears throat> przepraszam, w następnym oczku półsłupek, następnie <clears throat> dwa półsłupki, przepraszam na chwilkę. Teraz jeden półsłupek, w następnym oczku dwa półsłupki, jeden, dwa i jeden półsłupek. Teraz wykonujemy cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz w tym samym miejscu tutaj, tutaj zaraz za łańcuszkiem, robimy tak. Wykonujemy sześć słupków podwójnych, czyli tak jak przy ogonku, dwa razy nawijamy niteczkę i tutaj wbijamy się między słupki i robimy sześć naszych podwójnie nawiniętych słupków. Dwa, teraz trzy, następnie cztery, pięć i nasz szósty słupek podwójnie nawinięty. I sześć. I widzicie, pyszczuś królika już nam się tworzy. Teraz robimy yy, osiem oczek łańcuszka. pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz w drugie oczko od szydełka <clears throat> robimy jeden półsłupek. Tak, tak i tak. Teraz robimy dwa słupki. Jeden i drugi. Następnie dwa słupki w jednym oczku. Jeden, dwa. Teraz dwa słupki.
Każdy jeden nad jednym, <clears throat> przepraszam, słupkiem. I jeden półsłupek. Teraz, kochani, widzicie, wbijamy się tutaj pod te dwie niteczki. Przeciągamy raz nitkę i raz. Następnie osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tak samo jak w przypadku tego ucha robimy jeden półsłupek tutaj w drugie oczko od szydełka. Następnie dwa słupki, każdy jeden w jednym oczku. Raz i dwa. Teraz dwa słupki w jednym oczku. Raz, oj. Raz, dwa. Teraz dwa słupki, każdy jeden osobno. Raz i raz i dwa i jeden półsłupek. Teraz, kochani, widzicie, tak wyglądają nasze uszka. Teraz pod te dwie niteczki wbijamy się szydełkiem, przeciągamy nitkę raz, naszą włóczkę i drugi raz przez naszą pętelkę. Teraz tylko zostały nam trzy oczka łańcuszka do zrobienia. Raz, dwa, trzy i wbicie się tutaj w pierwszy, pierwszy, albo nawet możemy w drugi słupek od głowy. Robimy oczko ścisłe, zamykające i nasz królik jest gotowy. Tylko jeszcze pozostaje nam raz niteczkę przeciągnąć, uciąć, wyciągnąć i przeprasować naszego króliczka. Robię to i do Was wracam.
I tak, kochani, prezentuje się nasz króliczek po wyprasowaniu. Prasujemy przez ściereczkę. Ja prasuję na największej mocy żelazka, tylko wcześniej zwilżam aplikację i ładnie się wszystko prasuje. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego tutorialu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam do innych tutoriali, do łapeczki w górę, do subskrypcji, dzwoneczka, do komentarzy. Raz jeszcze bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.